Umacniaj się w świętej mojej obecności. Gdy pada na ciebie blask mojego oblicza, otrzymujesz pokarm, który pomaga ci wzrastać w łasce. Stworzyłem cię w taki sposób, abyś obcował ze mną twarzą w twarz, i ta interakcja sprawia, że nabierasz sił duchowych. Nasza łączność daje ci mały przedsmak tego, co czeka cię w niebie. Gdy wszystkie przeszkody oddzielające cień od mojej chwały zostaną usunięte, czas rozmyślań spędzony ze mną jest dla ciebie podwójnym błogosławieństwem. Po pierwsze, doświadczasz mojej obecności w tej właśnie chwili. Po drugie, zostajesz pokrzepiony nadzieją nieba, gdzie będziesz obcował ze mną w euforycznej radości.